Witajcie, drodzy słuchacze. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dochodzeniu do siebie po rozstaniu. Często rozstania definitywne mm, są poprzedzone przez takie rozstania na chwilę, na próbę, wiecie, często będące szantażem emocjonalnym albo z drugiej strony bardzo jasnym zadeklarowaniem, że jeśli nic się nie zmieni w tym związku, to odejdziemy. I tutaj przemówię do Was ja z przyszłości. Nic się nie zmieni. Albo poprawi się, ale tylko na chwilę, na momencik. I zbyt często przywykamy do myśli, że coś jest nam dane na zawsze, że nic nie musimy robić, bo on czy ona nigdy nie odejdą. I tutaj uwaga, znowu ja z przyszłości. Nic nie jest nam dane na zawsze. Choć nie wiem, jakbyśmy tego chcieli. Bo często wydaje nam się, że to jest właśnie ta jedyna, prawdziwa i ostatnia miłość. I uwierzcie mi, kiedy mówię, że niekoniecznie. Samym tym myśleniem sprawimy, że po pierwsze sami będziemy bardziej się starać, ale też pamiętać, że życie toczy się dalej, chociaż w momencie rozstania nie dopuszczamy jeszcze tej myśli do siebie. I mówiąc dzisiaj o rozstaniu, mam na myśli rozstanie ostateczne. Nie wcześniejsze próby rozstania, naprawiania związku czy relacji i nie ten moment, kiedy tli się nadzieja, że jeszcze coś możemy zrobić, że on zadzwoni, stanie w drzwiach, tylko ten, kiedy wiemy już na pewno, że to koniec. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że to jest czas bardzo dla nas trudny i cholernie wymagający. Nie wiemy, jak sobie poradzić, nie wiemy, co ze sobą zrobić. Płaczemy, rwiemy włosy z głowy, nie jemy. Czujemy ten okropny taki ucisk w żołądku, taki stres, przeszywający wręcz ból. A to wszystko dlatego, że coś, na czym nam tak strasznie zależało, o co dbaliśmy, nigdy już do nas nie wróci. Nigdy nie będzie takie samo. I my też już nie będziemy tacy sami. W zrywaniu dla mnie osobiście najgorsza była świadomość, że to jest koniec. Ostateczny koniec, że więcej się prawdopodobnie nie zobaczymy, że ktoś, kto był najbliższą mi osobą, po prostu zginął, przepadł, że już nie będzie jak dawniej, że ta osoba za chwilę stanie nam się zupełnie obca. Ta nieuchronność tego, to mnie najbardziej bolało i przerażało. Nie wiem, czy znacie ten rozdzierający ból, kiedy wszystko, dosłownie wszystko przypomina Wam o tej osobie. Zapach jakiś u-, u-, ulotny gdzieś w powietrzu, pościel, restauracja, ulubione danie, miejsce, ulubiony nawet nóż do ziemniaków.
Dosłownie, wiecie, człowiek ma ochotę wyjechać do innego miasta albo najlepiej w ogóle kraju, na inny kontynent i zacząć zupełnie od nowa gdzieś, wiecie, bez wspomnień. I jeszcze raz, ja z przyszłości. Te wspomnienia niestety, cholera, nie zginą. Całe życie będziecie pamiętać, gdzie się pierwszy raz pocałowaliście, gdzie jedliście kolację i co on albo ona lubiła jeść na przystawkę. Będziecie pamiętać zapach powietrza, kiedy pierwszy raz y, powiedział wam, że was kocha. I inne takie sraty pierdaty. Niestety. Wspomnienia będą, ale wyblakną i to bardzo. E, przestaną was tak boleć. Rozstania są takimi momentami jakby granicznymi w naszym życiu. E, to zawsze jest jakieś zakończenie e, dużego rozdziału w naszym życiu i tylko od nas samych zależy, jak my to wykorzystamy. Co my z tym zrobimy. Opowiem Wam e, trochę o moich granicznych momentach w życiu. E, moje pierwsze rozstanie miało miejsce, kiedy miałam, nie pamiętam, dziewiętnaście albo dwadzieścia lat e, i wtedy zakończyła się moja pierwsza miłość, taka wiecie, no miała być do grobowej deski. <laughs> No wiecie, jak to jest być nastolatkiem. Każda miłość wtedy jest do grobowej deski. Byłam całkowicie, słuchajcie, wtedy sparaliżowana strachem, bo pierwszy raz zostałam tak strasznie zraniona. Ja w ogóle przeżyłam piekło w tym związku i żadna szesnasto-siedemnastolatka nie powinna była przeżyć tego, co ja wtedy przeżyłam. Ale no, no nie ma to w tej chwili większego znaczenia. Ja wtedy zostałam e, sama w wielkim i całkowicie mi obcym mieście. E, a muszę <laughs> nadmienić, że byłam wtedy całkowicie inną osobą niż dzisiaj. Ja byłam wtedy taką, no taką nieporadną dziewczynką, taką ofiarą losu po prostu. Wiecie, ja nie miałam odwagi, żeby gdzieś tak samodzielnie poruszać się po innych częściach miasta. Nie miałam, tak mi się wydawało, że nie miałam orientacji w terenie i w gruncie rzeczy po prostu, no zajebiście się wszystkiego bałam. Byłam przerażona i miałam totalnie złamane serduszko. I gdyby nie fakt, że studiowałam dziennie, to <laughs> nie wiem, czy ja bym w ogóle wyszła z domu. Wtedy też pierwszy raz chyba tak naprawdę przestałam jeść ze stresu i do dzisiaj tak reaguję na takie stresowe sytuacje, że po prostu przestaję jeść. I wtedy jadłam może, nie wiem, jedną bułkę z serem na dwa dni, coś takiego. I nie wiem, czy kojarzycie to uczucie, ale ja się tak po prostu wewnętrznie trzęsłam, tak jakby, no, no nie wiem, do czego to porównać, może do jakiegoś stanu lękowego albo coś w ten deseń. Tak czułam, że jest mi nawet ciężko oddychać, bo miałam tak jakoś serce i żołądek ściśnięte. Zresztą wyjście do galerii czy do sklepu i tak kończyło się dla mnie płaczem, bo przecież tydzień temu razem tu kupowaliśmy bułeczki. I to nie jest, słuchajcie, nawet śmieszne, bo tak było. Ja pamiętam to uczucie doskonale. I jeszcze, wiecie, to wspólne mieszkanie. Łóżko, w którym wczoraj spał ze mną, a dzisiaj jestem tutaj sama z butelką wina i oglądam dokument o śmierci Jacksona. Żeby zobrazować Wam lepiej tą nędzę i rozpacz, którą wtedy byłam, to ja nawet nie umiałam sama otworzyć sobie butelki wina, więc piłam jeszcze to, które on na odchodne otworzył.
No dno. <laughs> Na szczęście przyjechała do mnie wtedy na dłużej moja młodsza siostra, młodsza siostra, która wyciągnęła mnie z domu i mnie nakarmiła. Więc ym, było to rozpaczliwe, ale ym, ta cała sytuacja była rozpaczliwa, ale to mi trochę, wiecie, no znacznie mi to pomogło. Y, I miałam wtedy też taki bardzo duży taras, y, był środek lata i ja nocami tam siedziałam razem z moją siostrą, gadałyśmy, ja ryczałam i wiecie, tak nie mogłam się pogodzić, że on już tutaj nie wróci, jego już nie będzie w tym mieszkaniu. No ale w międzyczasie też chodziłyśmy na imprezy, grałyśmy sobie w Mario, Mario na Pegasusie. I wydaje mi się, że dzięki temu byłam trochę spokojniejsza, ale oczywiście druga fala rozpaczy nadeszła, kiedy moja siostra wyjechała i ja znowu zostałam sama. Zupełnie sama w wielkim mieście. Sama jak palec. Pamiętam, że tak o sobie wtedy myślałam. I sporą ulgę przyniosła mi tak naprawdę zmiana mieszkania, bo zmieniłam otoczenie, pozbyłam się tych wspomnień i tak przez miesiąc popijałam sobie żubrówkę z sokiem jabłkowym. Oczywiście w nieco większych ilościach niż byłoby to zalecane przez producenta. Miałam koleżanki, byłam na pierwszym roku studiów, ale bałam się, cholernie bałam się być sama. Bo od szesnastego roku życia byłam w związku. Byłam dzieckiem. I nie sądziłam, że sobie wtedy poradzę, a kurwa, poradziłam sobie. I teraz śmiać mi się z tego chce. I dopiero mając te dwadzieścia lat, zrozumiałam, że nic nie jest dane nam na zawsze. Bo o każdej miłości, zwłaszcza tej nastoletniej, chcemy myśleć jako o tej ostatniej. Ale serio, no nie ma nic głupszego. I wtedy też zrozumiałam, że jeśli umiem przetrwać taką burzę, to prawdopodobnie przetrwam już cały sztorm. Już dotrwam do końca. Że mogę, że dam sobie radę, że szybko się uczę i jest, no kurwa, nie najgorzej. Kolejne z kolei rozstanie, takie większe, odbyło się już z mojej inicjatywy, więc to już jakby z góry wiadomo, że było mi łatwiej. Po pierwsze, byłam już znacznie starsza, mądrzejsza i <laughs> bardziej niezależna. I tutaj znowu dużo mi ułatwiło to, że wyprowadziłam się i zamieszkałam sama. Nie musiałam mierzyć się właśnie z tym, że wiecie, tu wspomnienia, tam wspomnienia i tak dalej. I tutaj właśnie w tym momencie granicznym w moim życiu poczułam chyba po raz pierwszy jakąś taką swoją sprawczość, że nie jestem od nikogo zależna, że mogę dużo rzeczy załatwić sama, bo na faceta i tak nie mogłam zbyt często liczyć. Mm, więc definitywnie zaczęłam już tak inaczej i lepiej patrzeć na siebie w tym właśnie momencie. I wtedy też zresztą zaczął się mój pięcioletni stan singielstwa, więc wielokrotnie w tym czasie udowadniałam sobie, na co stać kobietę.
A stać nas na wiele, jeśli nie na wszystko. Potrzebowałam być sama, radzić sobie sama, przezwyciężać strachy i problemy oczywiście też sama. I wiecie, co się okazało? Że kobieta może. Że damy radę. E, możemy walczyć o siebie, polegać na sobie, radzić sobie z tak zwanymi męskimi zadaniami. Możemy spędzać czas same i ekscytować się na powrót do pustego domu, w którym nie płaczemy, a odpoczywamy, po prostu. Najwięcej w sumie jednak siły dało mi chyba zakończenie tej toksycznej relacji w ubiegłym roku. Bo kiedy dokończyłam, ja byłam po prostu dosłownie wrakiem człowieka. A zakończyłam to w pełni świadoma tego, że muszę. Bo inaczej mnie to wykończy. Te kłamstwa, manipulacje, ten gaslighting. Naprawdę polecam sobie o tym poczytać, bo nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak często ludzie tego na nas używają, a jaką to robi masakrę z naszej głowy. E, miałam poczucie, że kończąc to, zrobiłam coś, żeby po raz pierwszy od wielu, wielu lat naprawdę zadbać o swój dobrostan, o siebie. To i ten moment, kiedy zdałam sobie z tego sprawę, to był już definitywny koniec. I serio, gdyby nie takie graniczne momenty w naszym życiu, jakieś takie dramy związkowe, kopy od życia, nie mielibyśmy chyba okazji, żeby poznać samych siebie i samych siebie docenić. Nie zauważylibyśmy siebie i swoich potrzeb. Dopiero wtedy wydaje mi się, że dociera do nas, kim naprawdę jesteśmy, czego oczekujemy, na co zasługujemy i ile jesteśmy w ogóle warci. A na co definitywnie, definitywnie nie ma i nie powinno być naszej zgody. I dopiero wtedy dojrzewamy do tego, żeby wieść lepsze, spokojniejsze życie, żeby umieć o siebie prawdziwie zadbać. I tak naprawdę rozstania, taki, wiecie, wyjście z takiego jakiegoś niezbyt udanego, niesatysfakcjonującego związku, to najlepsze, co możemy sobie podarować, to najlepsze, co możemy dla siebie zrobić. Potrzebujemy tylko trochę czasu, żeby to zrozumieć. Rozstania jeszcze w okresie tej żałoby pozwiązkowej zmuszają nas wręcz do wyjścia z tej strefy komfortu, którą sobie budowaliśmy, taką fortecę. Musimy zdobyć nowe umiejętności, żeby przystosować się do naszej nowej rzeczywistości. Musimy, wiecie, szukać innych rozwiązań, poznawać innych ludzi, rozwijać się, po prostu naturalny proces rozwoju. I to jest właśnie nasz czas. I chcę Wam podpowiedzieć, żeby w takich chwilach nie myśleć. <laughs> Też wiem, że to jest łatwo powiedzieć, ale nie myślcie, że to jest koniec świata. A raczej po prostu jak, potraktujcie to jako nowe wyzwanie, nowy rozdział i bądźcie ciekawi, co tam może być w tym rozdziale.
Bo ja idąc od porażki do porażki, sama zaczęłam zastanawiać się, co kurwa następne, co jeszcze, jakie jeszcze wyzwania przede mną, dawaj. I najważniejsza w tym wszystkim jest właśnie ta zmiana nastawienia do tego, do tego wydarzenia. Wiadomo, że płacz i smuteczek i deprecha nas, no naprawdę no nie ominie nas to, bo coś, co było dla nas tak bardzo ważne przez ileś lat, miesięcy, albo nawet i przez chwilę, po prostu to się skończyło. Tego już nie ma, już nie będzie. Ale proszę Was o uwagę dla siebie samych, bo to jest początek czegoś nowego. Zadajcie sobie pytanie, czego zawsze chcieliście spróbować i po prostu po to sięgnijcie. Ale to coachingowo wszystko brzmi. Ale tak mówię od serca Wam, naprawdę. Pomyślcie sobie, co Was interesuje, co Was interesowało, ale zawsze gdzieś tam było to tylko z boku, bo nie było na to czasu i zacznijcie to robić, po prostu. Zastanów się, co Cię cieszy i sprawiaj sobie przyjemność, i sprawiaj sobie radość, rozpieszczaj siebie i doceń w końcu siebie. Naprawdę brzmi to jak coaching. <laughs> Początki są straszne i krępujące i na maksa niekomfortowe. Wiecie, trochę badamy nowy grunt, ale to jest troszeczkę jak z jazdą samochodem, że na początku się boimy, jeździmy, wiecie, no pięćdziesiąt na godzinę, a później nagle znienacka zapierdalamy po kraju, jakbyśmy byli Kubicą. A gdybyście chcieli plasterek na rozstanie, jaki może być plasterek na rozstanie? Żeby ktoś pocałował nasze ała? Nie. Włącz sobie dołującą na maksa dołującą muzykę. Wypłacz sobie ocean łez, jak w Titaniku. E, smarkaj tak, jakbyś miała wydmuchać własny mózg i spuchnij i wyglądaj jak piłka, żebyś rano nawet nie mogła otworzyć oczu. Krzycz sobie w poduszkę, znowu płacz, aż przez ból głowy i zmęczenie w końcu zaśniesz. I oddaj się temu całkowicie, ale nie dłużej niż przez dwa dni. Później, po tych dwóch dniach, wyjdź sobie na spacer z psem, z koleżanką, sama. Odetchnij sobie tym świeżym powietrzem. Popatrz sobie w niebo i pomyśl sobie, że my wszystkie też tam byłyśmy. Że każda z nas to przeżyła i każda z nas jest teraz z tobą i cię cieplutko przytula. Bo sobie kurwa poradzisz. Mówię ci to. Nie poddawaj się, a wszystko ci się ułoży i jeszcze będzie zajebiście. I to znowu mówię ja z przyszłości. Za rok od tego czasu sama będziesz się sobie dziwić, będziesz się z tego śmiała, będziesz w zupełnie innym miejscu niż jesteś dzisiaj, patrząc sobie w to niebo i szlochając jeszcze troszeczkę.
Za rok będziesz spokojna i będziesz spokojnie zasypiać. Spotykaj się ze znajomymi, nawet jeśli nie masz na to ochoty. Ja osobiście nigdy nie miałam, bo uwielbiałam celebrować swój smutek. Wyjdź do ludzi, zapomnisz na chwilę, rozerwiesz się i potem wiem o tym, że ten powrót znowu do pustego domu nie będzie wcale łatwy, ale znowu zrób coś dla siebie. Wykąp się, zapal świeczki, nałóż sobie tysiąc maseczek na twarz. Włącz serial i zaśnij. Ze zmęczenia, ze znużenia, z tego, że koleżanka przenudzała. Rób to, co lubisz, czytaj sobie nowe książki, zgłębiaj jakieś, yy, nie wiem, jeśli lubisz sprawy kryminalne, ja na przykład to lubię robić. Um, wciągnij się w jakąś nową sprawę kryminalną, słuchaj podcastów, śledź jakąś nową dramę na TikToku, co serdecznie polecam na samotne wieczory, bo muszę przyznać, że podcast powstałby wczoraj, ale była taka drama na TikToku, że nie byłam w stanie się oderwać, za co uprzejmie Was przepraszam, ale to było silniejsze ode mnie. Zacznijcie sobie oglądać jakiś nowy serial, ale nie o żadnej tam smutnej miłości, raczej jakiś taki, taki kurwa z przytupem albo jakąś komedię. Zróbcie sobie na przykład z kumpelą Dzień Piękności, nie wiem, pomalujcie sobie paznokcie, oglądnijcie jakieś makijażowe tutoriale na YouTubie i spróbujcie je odtworzyć na sobie, wychillujcie się, pośmiejcie, wypijcie herbatkę, grajcie sobie w gry. Ja na przykład osobiście lubię sobie odpalić jakieś gry z przeszłości, bo ja nie jestem żadną gamerką, więc ja na tych grach, które grałam, jak byłam nastolatką, się zatrzymałam, nastolatką i dzieckiem. Więc ja to sobie tam odpalam Mario <laughs> właśnie, e, Simsy, ale oczywiście pamiętajcie, że w Simsach nie zakładamy rodziny, tylko jesteśmy wściekłymi karierowiczkami, tak? <laughs> Grałam też sobie tam w Need for Speed Underground, więc można sobie być piratem drogowym, porozbijać się, wypaść z drogi e, i nic nam się nie stanie. Więc takie ryzykowne <laughs> zachowania możemy zastosować w tej oto grze. Można też zagrać w Faraona. Bardzo polecam, bo długa jest ta rozgrywka, trzeba pomyśleć, zapobiec epidemiom i tak dalej. Nieważne. E, pograjcie sobie po prostu w coś, co lubicie grać albo lubiłyście grać, żeby Wam to po prostu zajęło dłuższą chwilę, gdzieś tam tę przestrzeń między spotkaniami a płakaniem i tak dalej. I tutaj jeszcze jest jedna mega ważna uwaga. Nie popadajcie w alkohol. I mówię to z własnego doświadczenia, bo alkohol jest totalnym depresantem. Nie celebrujcie tego smutku, tak jak ja to robiłam. Nie popadajcie w tą depresyjną otchłań, bo ja wiem, jak człowiek czasami tego potrzebuje, ale nie pozwalajcie sobie na to, bo to jest autodestrukcyjne działanie. To jest wręcz jakiś masochizm, jakieś psychiczne samookaleczanie się.
Ja bardzo lubiłam pić winko, płakać, czytać jakieś smutne rzeczy w internecie, oglądać jakieś smutne filmy i oddawałam się temu po prostu z prawdziwą pasją i w pełni świadoma, że robię to celowo. A ty sobie tego nie rób, proszę. Bo serio, autentycznie płakanie bez alkoholu jest sto razy bardziej oczyszczające ze złych emocji. I jeśli musisz, to pozwól sobie na ten alkohol, ale tylko w tym czasie, kiedy dusisz się smarkami. Jak już deprecha, to jedź po całości, jeśli musisz. Jeśli nie musisz, odpuść sobie ten alkohol. A kiedy emocje będą zbyt silne, zamiast alko, odpal sobie jogę, ćwicz jogę i płacz na tej jodze jak pojebana. I zobaczysz, jak się po tym poczujesz. Nie ma, to uczucie jest nie do podrobienia. To jest jakbyś zrzuciła z siebie jakiś kamień milowy, jakiś najgorszy, największy ciężar. Albo idź wybiegaj to napięcie, wypompuj się na siłce, wyżyj się fizycznie, no zrób co tam lubisz. Chociaż no ja z uwielbieniem będę opowiadać tylko i wyłącznie o jodze, bo bez kitu ja podczas tych dni, kiedy tak ćwiczyłam w tym rozstaniowym dole i zaczynałam płakać, to czułam, że się coś we mnie otwiera. Nie wiem, kurwa, naprawdę chyba jakaś popieprzona czakra. One chyba naprawdę są te czakry. Czytajcie sobie też te durne poradnikowe książki, bo w takich sytuacjach kryzysowych zawsze jest warto przeczytać, że będzie dobrze, że damy sobie radę. Albo włącz sobie ten podcast jako ściągawkę, jako jakiś tam drogowskaz na to wszystko. Żebyś pamiętała, że każdy jeden koniec jest dopiero początkiem. I tylko od ciebie zależy, czego będzie początkiem. I teraz dziewczyno, chłopaku, każdy z nas ma w sobie niesamowitą moc sprawczą. Uczymy się całe nasze życie, zmieniamy się, poznajemy siebie, zaczynamy identyfikować swoje potrzeby, często do tej pory nam całkowicie nieznane. Bądźcie też ciekawi, co będzie dalej. Jakie jeszcze kłody pod nogami będziecie musieli przeskoczyć. Potraktujcie to jak przygodę, jak właśnie to wyzwanie, o którym cały czas mówię. Ja po raz pierwszy w życiu dojrzałam do tego, żeby nie myśleć, że całe życie mam pecha. A byłam naprawdę w wielkiej depresji, naprawdę dużej. I moje myślenie zmieniło się chyba dopiero wtedy, kiedy zaczęłam o tych kłodach myśleć jak o kolejnych wyzwaniach. Przeżyłam to, przeżyję następne. Krok po kroczku. Uwierzcie mi i zaufajcie, bo ja byłam po tej bardzo, bardzo mrocznej stronie jeszcze rok temu. A każdą kolejną relację zaczynajcie przede wszystkim z poszanowaniem swoich granic. Nie obniżajcie swoich standardów, nie zadowalajcie się byle czym, bo pilnie potrzebujecie tego ochłapu miłości. Wy bądźcie swoją miłością i swoim priorytetem. Boże, znowu to brzmi coachingowo. No nic na to nie poradzę, trudno. Taki będzie dzisiaj podcast.
I uwierzcie w ten wyświechtany banał, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. Bo za jakiś czas wstaniecie sobie z tych popiołów, wygrzebiecie się z tego, co dziś uważacie za koniec świata i będziecie silniejsi niż kiedykolwiek wcześniej. Dajcie sobie tylko czas na przeżycie w spokoju tej żałoby, nie przyspieszajcie tego procesu, bo nie ma nic ważniejszego niż zachowanie tej metaforycznej higieny umysłowej i sercowej. A za pół roku, rok, wspomnijcie moje słowa. Będziecie silniejsi i piękniejsi, jak ja. Żartuję. E, nie zmarnujcie tej szansy na swój rozwój, na obcowanie samemu ze sobą. Dobrze zastanówcie się, czego już nigdy nie chcecie, a co jest naprawdę dla Was ważne. Przypomnijcie sobie później, tak jak ja, kim byliście w dniu tego rozstania, a kim się staliście. Ja jak wracam wspomnieniami do tej ofiary losu, którą byłam, mając te dwadzieścia lat, bałam się świata, ludzi i każda kolejna porażka umocniała mnie w przekonaniu, że jest źle, no jest kurwa źle. Aż naprawdę doszłam do jakiejś emocjonalnej i psychicznej mojej własnej granicy. Wyzwoliłam się z mega toksycznej relacji, samodzielnie podejmując tą decyzję. Ryczałam długo, zapijałam się oczywiście, że zapijałam się litrami wina. Siedziałam w pracy całe dnie, wracając tylko i wyłącznie po to, żeby się przespać. Wykończyłam się. I później jeszcze ta stłuczka, przez którą dwa miesiące musiałam siedzieć w domu, podczas których miałam aż zanadto czasu na refleksję. No później jeszcze ten typ z Niemiec, dla którego remont zrobiłam. Problemy w pracy i kolejne dno. Aż doszłam do momentu, w którym stwierdziłam, no co jeszcze, co jeszcze? Aż doszłam do momentu, w którym stwierdziłam, że nic, absolutnie nic lepszego nie mogło mnie spotkać. Bo pierwszy raz w życiu doszłam do momentu, w którym wszystkie porażki obróciłam w sukces. I skoro ja dałam sobie radę z tego najczarniejszego dna oceanu się wydostać, z tego mułu wytargać, to każdy da radę. Trzeba dotrzeć jedynie do tego granicznego momentu, którego ja Wam za przeproszeniem, ale naprawdę życzę. Bo nigdy w życiu nie czułam się tak dobrze i tak zajebiście jak teraz. Tylko pamiętajcie, że każdy koniec jest dopiero początkiem. Do usłyszenia, kochani.